Blog firmowy to świetne narzędzie do budowania relacji z potencjalnymi klientami i zwiększania liczby słów kluczowych, na które strona rankuje w wynikach wyszukiwania. Warto wspomnieć, że na blogu możemy publikować artykuły, które są skierowane do użytkowników na różnych etapach ścieżki zakupowej. Zatem blog firmowy to nie tylko rozwiązanie, które będzie wspierać nasze wysiłki S E O, ale takie, które pozwoli nam również zwiększyć świadomość marki wśród użytkowników. Dzięki temu możemy przedstawić naszą ofertę w bardziej naturalny sposób i przekonać użytkowników, że nasze produkty lub usługi są odpowiedzią na ich e, potrzeby. E, Wybierając tematy blogowe, warto myśleć o takich, które są bliskie mm, naszej branży, czyli na przykład jeżeli prowadzimy sklep internetowy z ubraniami, możemy tworzyć klastry skupiające się na stylach, trendach czy materiałach i w naturalny sposób podlinkowywać produkty lub kategorie z naszej oferty.